Siemanko, witam w, w mojej serii. Kurwa mać. Siemanko, witam w mojej nowej serii. Dziś ze mną jest...
Exinku. Witam.
No i będziemy grali sobie survival.
Dobrze, przeczytam tabliczki. To jest mapa survival, znajdź, znajdź schowane sk- skrzynie i się baw.
Czekaj. Życzę miłej zabawy.
Witam na survivalu, by szkielet jeden dwa trzy. Życzymy miłej zabawy.
To weź sobie jabłuszka.
Ej, daj mi jedno jabłuszko.
No to masz przecież tam, wziąłeś.
A no, fuck. Dobra. Może chodź, popatrzymy właśnie, co to jest za ognisko.
No tam właśnie widzę jakieś ognisko.
Koło tego możemy sobie domek zrobić. No ten szkielet.
No nie ga-, nie gaś, nie gaś go. Siądźmy.
Dobra, to... My, no to chodź, ja idę zazbierać to drzewo.
Szkielet. A, szkielet. Dobra, idź zbieraj drzewo, ja zabiję szkieleta. Mam dobry sposób.
Gdzie se... Ej, skrzynia! Ty popatrz, jaki fart. <gasps> Jo!
Pokaż, co jest w skrzyni.
trzydzieści dwie sztabki żelaza.
Pokaż.
Ten, fajerwerka. Mam.
Fajerwerkę nie odpalaj. Dobra, schowaj do skrzyni rzeczy, bo jak zginiemy, to będzie przypał.
No ale tam mamy skrzynkę.
Nie zabijaj świnek.
Czemu? X D.
No bo będziemy robić farmy z nich. Idę zbiorę szybko trzcinę.
Dobra.
Jeszcze zerknę czas. Dziewiąta, osiem, dziewiętnasta, osiemnaście.
Po ile minut będziemy nagrywać odcinek?
Dziesięć, piętnaście.
dziesięć, bo dzisiaj czasu nie ma.
W sumie. Masz już dużo...
Czego dużo?
Masz już drewna.
Co to było? Z kim się ty bijesz?
Creeper.
Słyszałem. Dziurę zrobił?
No ale zalepiam.
No.
Żeby woda się nie lała.
Tu?
Widzę, że tu dużo świnek jest. Ale nie widzę dwóch krów. Chciałeś drzewo?
Tak, tak. Moim zdaniem to jest trochę taki... Za dużo tu jest jedzenia.
A drzewo to też to samo zejdzie.
Nie ma, mi się zdaje, że coś tam jeszcze jest. Dobra.
Odkop... Ej, może coś być pod... Ała! Pod ogniskiem. Zobaczymy? Odkopię to.
Tu na pewno jest ten netherrack. Jest spa spawner świń.
Letter... Pa... Aha. A no to widocznie nam świnek nie zabraknie, choćby nawalamy.
Na razie mamy jabłka. To tak. Rzuć mi trochę drewna. Ile mamy w ogóle drewna?
Dobra, dobra, jest.
Ile mamy ty drewna?
Drewna mam osiem. Może ja coś do jedzenia nazbieram?
Prze... Weź zrób crafting table najlepiej.
No.
I daj mi trochę drzewa.
No.
Ja tu wykopię małą skrytkę.
To ja idę już. Skrytkę?
No, żeby schować.
Uważaj na spawner, żebyś go nie zniszczył. Dobra, tu mam skrzynię przecież. Oj, sorry.
Postaw tutaj, przed wejściem.
Nie mów mi cicho, rozumiesz?
O Boże, debilu.
Tu postaw pod tym dirtem. O tu. Dobra. I daj mi trochę drewna.
Nienawidzę ognion. Drewna?
No.
Ała, głód mnie bije. Już.
Czy już idzie?
No.
Lol. Zrobię na razie kilof jeden. Szybko wykopię.
Pająk. Co mam robić?
Co?
Co mam zrobić?
Ja ci tu za chwilę
Pos posadzę nowe drzewa. Czekaj, posadzę drzewo.
to postać.
No tu i tu.
Jest daleko.
Ej, czekaj. Zrobię... Czekaj. Fail. Czekaj, zaraz wracam.
Tak, na odcinku już sobie poszedł. <laughs> Ale my tu kopiemy.
Jak ukopiemy kobla, to może tu zrobimy na razie taką malutką schyłkę i później zrobimy domek.
Dobra, ej, ja się wyciszę, ale będę robić coś, dobra?
Dobra. Więc tak. Będę teraz sam mówił. I kopię kobla. Masz. Chodź. Masz drewno. Masz kobla i zrób narzędzia. Tylko kamienne. Drewna nie miał. Ale mu rzuciłem przecież. Musiał nie dolecieć. Okej, już już poszedł. No. Więc tak. Za jakieś dwie minutki będziemy się tu żegnać. Ua! Odsuń się. Dwa serduszka. Tu nas świnki bronią. To może teraz zakończymy już ten odcinek. Tak, na, jak nie możesz powiedzieć, to napisz tak pięknie papa. Czekaj, masz. Papa. No to papa.